Myślę, że jedna z najbardziej <laughs> frustrujących rzeczy, albo z jedna, jedna z najbardziej frustrujących sytuacji dzieje się wtedy, kiedy rozmawiamy z kimś i wiemy, gdzie leży prawda, wiemy, jaki był przebieg jakichś wydarzeń, a ktoś na przykład uparcie twierdzi, że było inaczej. To są momenty, w których bardzo łatwo stracić jakieś poczucie równowagi emocjonalnej i dać się ponieść właśnie emocjom, bo taka sytuacja najzwyczajniej w świecie nas wkurza. Ta frustracja i, i siła tych uczuć pewnie bierze się stąd, że, że dotykamy czegoś bardzo fundamentalnego jak prawda na temat jakiejś sytuacji czy na temat przebiegu wydarzeń. I powiem wam szczerze, że coś podobnego, jakieś ewidentne poczucie frustracji towarzyszy mi, jak przyglądam się temu, co dzieje się w Polsce. Mamy jedną sytuację, jedną rzeczywistość i kilka różnych narracji, kilka różnych sposobów e, przedstawiania danych sytuacji, które bardzo często sobie przeczą. I, i po prostu jest w tym coś bardzo denerwującego, bo wychodzi na to, że w sumie nie warto nikogo z tych ludzi słuchać, dlatego że każda z tych wersji przeczy innej i nie wiadomo, gdzie jest prawda. Nie ma sposobu, żeby tę prawdę ustalić tylko na podstawie tego, co jedni, czy drudzy, czy trzeci mówią. No i <laughs> trudno powiedzieć, co zrobić, więc y, narasta frustracja, narasta zdenerwowanie i, i to jest po prostu bezużyteczne. To jest po prostu bezużyteczne. I te przeżycia łączą mi się trochę z tą dzisiejszą Ewangelią, czy w ogóle z tym Słowem Bożym. Popatrzcie, w Ewangelii poznajemy Chrystusa, który przemawia w jakiś inny sposób, który, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, mówi tak, jakby miał władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Czyli to, w jaki sposób Jezus mówił, było różne od tego, jak przemawiali do, do słuchających uczeni w piśmie czy, czy faryzeusze. Jezus był inny. Jezus reprezentował jakiś autorytet i oprócz tego, że mówił inaczej, to też działał inaczej. Oprócz tego, że mówił tak, jakby miał władzę, to pokazywał, że tę władzę faktycznie ma. Władzę nad rzeczywistością poprzez swoje słowo, bo popatrzcie, jak mówił, że uzdrowi, to uzdrawiał. Jak mówił, że ma władzę odpuszczania grzechów, to oprócz tego, że te grzechy odpuścił, to po to, żeby ludzie mogli zobaczyć, że faktycznie tak się stało, no to kazał temu człowiekowi, którego czterech w innym fragmencie Ewangelii przyniosło do niego, wstać i, i iść do domu ze swoimi noszami. Czyli Jezus pokazywał to, że ma władzę poprzez, poprzez to, co robił. No i ta dzisiejsza Ewangelia również pokazuje nam to, że Jezus uczy jak ten, który ma władzę, ale również z tą władzą y, wyrzuca złego ducha, rozkazuje mu y, milczenie. No dobrze, Pan Jezus ma władzę, wszystko fajnie, ale cały problem polega na tym, że człowiek, yy, czyli każdy z nas, również tę władzę ma. I popatrzcie, w pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa jest mowa o tym, że no Mojżesz mówi o tym, że Bóg powoła proroka, yy, proroka dla, dla narodu wybranego, proroka podobnego jak on. Ostatecznie pewnie te słowa odnoszą się do, do Pana Jezusa, ale tutaj wiemy, że byli też ludzie, którzy po Mojżeszu prowadzili naród wybrany. Ale popatrzcie, pod koniec tego pierwszego czytania jest napisane tak. Pomimo tego, że Bóg wzbudzi proroka i, i włoży w usta tego proroka swoje słowa i będzie mówił wszystko, co rozkaże, to jest tam dalej powiedziane, że jeżeli ktoś nie będzie chciał słuchać moich słów wypowiedzianych w moim imieniu. Jeśli ktoś nie będzie chciał słuchać słów. Bóg może przemawiać z władzą, Bóg może przemawiać em, albo pokazywać to, że Jego słowa faktycznie mają moc, Jego słowa mogą uzdrawiać ludzi, Jego słowa mogą odpuszczać ludziom grzechy, ale jednocześnie każdy z nas ma władzę, żeby na tę władzę Pana Boga przynajmniej do pewnego czasu się nie zgodzić. Nawet jeżeli Bóg mówiłby do nas e, najczystszą prawdę, możemy przeczyć tej prawdzie. <laughs> Nikt nam tego niestety nie zabroni. Pan Bóg y, dał nam taką władzę, albo władza, albo przeczenie prawdzie przynależy do wolności i do władzy, którą w związku z tym mamy. Oczywiście nie jest to nic dobrego, ale niestety możemy przeczyć prawdzie, możemy kłamać. Y, oczywiście nie jest to droga w dobrym kierunku, bo mijanie się z prawdą prędzej czy później źle się skończy, ale niestety mamy taką możliwość. I popatrzcie, że, że byli ludzie, którzy wprost przeczyli temu, co mówił Jezus. Faryzeusze, uczeni w piśmie. I, I teraz do czego doprowadziło to przeczenie? Do tego, że chcieli zaprzeczyć Jezusowi tak bardzo, że w końcu go zabili, że w końcu go zabili. Więc niestety mamy władzę przeczenia prawdzie, mamy władzę kłamstwa. I w tym momencie próbujemy tworzyć trochę alternatywną rzeczywistość. Kiedy kłamiemy, kiedy mijamy się z prawdą, o której mówi Pan Bóg, no to tworzymy inną rzeczywistość. To jest um, rzeczywistość, y, która oczywiście no, no, no jest jak dom na piasku, to zbudowany na piasku, a nie na skale, to prędzej czy później runie. Kłamstwo ma krótkie nogi, jak mówią, ale jednak człowiekowi towarzyszy takie przekonanie, że, że może kłamać i że może w ten sposób tworzyć e, inną, inną rzeczywistość. Ale wa- ważne są też te słowa z dzisiejszego psalmu, gdzie jest powiedziane, żeby nie twardniały nasze serca, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie i doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Kiedy kłamiemy, kiedy mijamy się z prawdą, kiedy przeczymy rzeczywistości, to jest dokładnie tak, jak mówi ten psalm. Kusimy Boga, zatwardzamy nasze serce, doświadczamy Go, pomimo tego, że widzimy Jego dzieła. I dopóki nie nauczymy się rozpoznawać prawdy, dopóki nie nauczymy się szanować władzy, jaką prawda ma nad nami, dopóki nie nauczymy się milknąć wobec prawdy, nic dobrego niestety <laughs> nas nie będzie czekało. Bo prawda jest niezbędna. Prawda jest niezbędnie potrzebna do tego, żeby budować swoje życie, ale też żeby budować to życie między nami. I teraz wyzwanie, które stoi przed każdym chrześcijaninem, jedno z najbardziej podstawowych wyzwań właśnie dotyczy tego, żeby poszukiwać prawdy, a jak się już tę prawdę znajdzie, to żeby zamilknąć wobec tej prawdy i pozwolić prawdzie przemawiać, żeby pokornie przyjąć tę prawdę, żeby uklęknąć przed nią z szacunkiem. I tej prawdy trzeba poszukiwać najpierw na swój własny temat, żebyśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy ludźmi zintegrowanymi <laughs> z rzeczywistością, że nie boimy się przyznać do tego, jaka jest prawda na nasz własny temat. Bardzo często na samym początku trudno jest to zrobić, ale ta prawda faktycznie prowadzi potem do, do wolności, kiedy człowiek nie boi się mówić o swoich, o swoich słabościach. A dalej, jeżeli nauczymy się właśnie poszukiwać prawdy na nasz własny temat, to będzie nam łatwiej też poszukiwać prawdy w tych różnych sytuacjach, w których się znajdujemy. I tutaj trzeba właśnie pamiętać o tym, że, że nie zawsze ja rozpoznaję tę prawdę. Czasem może ktoś inny ją rozpoznawać i, i będę musiał właśnie zgiąć kolana przed tą prawdą, być wo- wobec niej pokornym, uznać władzę tej prawdy. Ale właśnie tylko prawda jest drogą do, do prawdziwej jedności, do spokoju między ludźmi, do spokoju między ludźmi i tylko w tym spokoju możemy coś dobrego, coś dobrego razem tworzyć. Wyzwanie jest niemałe, wyzwanie jest niestety niemałe, dlatego że popatrzcie, tak samo jak jeżeli ktoś przeczy w prawdzie, to tak bardzo nas, jeżeli ktoś przeczy prawdzie, to tak bardzo nas wkurza, dlatego że dotyczy czegoś tak bardzo podstawowego jak prawda. Tak samo to wyzwanie jest niemałe właśnie dlatego, że dotyczy czegoś tak niemałego i wielkiego jak prawda.
Ale jednocześnie jest to gra, ym, gra, ym, gra jak najbardziej y, warta tego, żeby w nią grać, krótko mówiąc. To wyzwanie jest niezbędne do tego, żeby, żeby prowadzić życie we właściwym kierunku, przede wszystkim swoje własne. I jest to jednocześnie droga do pokoju, o czym już powiedzieliśmy. Dzięki Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was yy, i oby Bóg błogosławił nam w odkrywaniu prawdy i, i oby dał nam również odwagę, żebyśmy tę prawdę przyjmowali, ale żebyśmy też o tę prawdę starali się i mówili, mówili na głos yy, albo przeciwstawiali się kłamstwu, któremu niekiedy, z którym niekiedy się spotykamy. Trzymajcie się, szczęść Boże.